Jestem kobietą. O smutny wyroku, słabość, niewola, tylko mym udziałem, przeciwko którym bronię się łzą w oku, a resztę w sercu utulam zbolałem. Tyle uczucia, a władzy tak mało. Wszystko mężczyzna objął w panowanie, zaledwie jeszcze nieszczęsnej zostało skryta nienawiść i skryte kochanie. Jestem kobietą. Ach, jakaś mi chluba! Ten Bożek ziemi mym ojcem, mym bratem, a gdy przez miłość zajdzie zmiana luba, mój mąż i mój syn rządzić będą światem. Moje w ich czynach spełni się życzenie, me chęci onych mają być podnietą. Ja matki rodu pełnię przeznaczenie. Dzięki wam nieba, że jestem kobietą.